Oto dzisiejsze zadanie. Wykaż, że jeżeli a i b są liczbami rzeczywistymi dodatnimi, to i tutaj jest nierówność, która za chwilę będzie stanowiła tezę tego zadania, tego dowodu. A ponieważ to jest zadanie na dowód, no zacznijmy od strony formalnej, od wypisania założeń. Założeniami w tym problemie jest to, że liczby a i b są rzeczywiste. O, ładniej pisz. Poza tym są dodatnie, a większe od zera, b większe od zera. No i właściwie to tyle założeń. A teza to właściwie jest to, co się znajduje na samym końcu polecenia, czyli jak w każdym twierdzeniu. To, co jest po słowie jeżeli, to są założenia, a to, co jest po słowie to, <laughs> tak jak w tym poleceniu, to jest właśnie teza jakiegoś twierdzenia, dajmy na to. Większe, równe 4. A skoro wykaż, że, to kolejnym punktem programu jest dowód. W tym wypadku dowód będzie polegał na takim przekształceniu tej nierówności danej jako teza, żeby wyszło coś, co ponad wszelką wątpliwość jest spełnione. Proponuję zacząć od czegoś takiego, że w tym drugim nawiasie sprowadzę te ułamki do wspólnego mianownika i je do siebie dodam. Czyli, zrobię troszkę więcej miejsca, czyli a plus b na razie czeka. No a teraz, jaki tutaj będzie w tym drugim nawiasie wspólny mianownik? Będzie nim ab. Nie wiemy nic o tych liczbach, żeby tam któraś jedna była wielokrotnością drugiej czy coś takiego. Nic o nich nie wiemy, oprócz tego, że są dodatnie. W takim razie pierwszy licznik to będzie b, drugi licznik to będzie a. Kolejne przekształcenie. No, robię z tego jeden ułamek, czyli właściwie nawias już będzie zbędny. Mam tutaj ab, a w liczniku mam b plus a, czyli właściwie równie dobrze mogę zapisać a plus b. Dlatego, że tutaj po lewej mam a plus b i to mi się za chwilę przyda.
Razy 4, jest większe równe od 4. Jeżeli teraz pomnożymy to stronami przez AB, czyli przez mianownik, to po prawej stronie pojawi się 4ab, po lewej stronie ten mianownik zniknie, więc będziemy mieli a plus b razy a plus b. Zapiszę to w skrócie jako a plus b do kwadratu. No i już mam nadzieję, że widać, że tutaj będzie chodziło o wzory skróconego mnożenia, zresztą tak jak często w tego rodzaju zadaniach na dowód. Może to przedstawię tak. Ta lewa strona, no właśnie, co wynika ze wzorów skróconego mnożenia, to jest a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. Prawą na razie przepisuję, ale tylko po to, żeby teraz ją odjąć. <laughs> Żeby odjąć od obu stron to 4ab. W takim razie po prawej nie zostanie nic, a po drugiej, po lewej, jeżeli tutaj mam plus 2ab, a za chwilę z prawej strony przyjdzie minus 4ab, no to będę miał a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. A to, co teraz się pojawiło po stronie lewej, jest niczym innym, jak tą rozwiniętą już do postaci bez nawiasu, jeszcze raz. To, co mam po lewej stronie, to jest też wzór skróconego mnożenia, tylko że akurat na kwadrat różnicy. Czyli zwijam to niejako, tak jak tutaj przed chwilą, o tutaj gdzieś, rozwijałem tą postać daną taką z nawiasem do sumy algebraicznej. Tak teraz wyszła inna suma algebraiczna, którą też wzorem skróconego mnożenia, tym razem na kwadrat różnicy, da się zwinąć do tej postaci krótkiej. I trzeba powiedzieć, że to już jest koniec dowodu. Bo jeżeli po lewej stronie mamy kwadrat różnicy, albo w ogóle kwadrat czegokolwiek, no to trzeba powiedzieć, z własności działań to wynika, że jakąkolwiek liczbę podniesiemy do kwadratu, no to zawsze wynik będzie dodatni, a w najgorszym razie 0. Mam nadzieję, że to jest jasne. Dlatego też lewa strona będzie zawsze większa lub równa od zera. Co kończy dowód. Stawiam kwadracik, który w matematyce oznacza koniec dowodu.